To jest tak naprawdę człowiek, który chce cenzury, nie lubi mediów, nie lubi pytań, nienawidzi Republiki, nienawidzi opozycji, e, w ogóle no jest bezwzględnym zawodnikiem e, i jest notorycznym kłamcą. Znaczy to jest już patologiczna droga, którą uprawia w polityce. O tym trochę mówił Jan Maria Rokita, który opisywał swojego byłego przyjaciela, byłego swojego byłego kolegę, który mówił, że Tusk nagminnie to robi. Znaczy on jest chory z nienawiści.
Dzisiejszy premier jest w moim przekonaniu jedną z najwybitniejszych w całym świecie demokratycznych osobowości politycznych, potrafiących w sposób perfekcyjny mobilizować najniższe instynkty ludu, czynić zbiorowość ludzką, w której istnieją jeszcze odruchy pozytywne, odruchy dobroci, szlachetności, gorszą, tak? Znaczy świadomie gorszą, w nadziei, że to przysporzy powodzenia politycznego. Jest absolutnym fachowcem w tej dziedzinie i z tego punktu widzenia zasługuje na szacunek za swoje niezwykłe umiejętności. Sztuka współczesnego P R-u polega na tym, jak zmobilizować najniższe namiętności, najgorsze namiętności tłumu, jak tłum przekształcić w motłoch, jednocześnie wprawiając go w przekonanie, że stoi po słusznej stronie.
Jako cel uważa możliwość kłamania i stały ten element.